Czy dubajska czekolada musi powstać w Dubaju? Od nas odpowiedzi nie otrzymacie, to nie ta kategoria. Na naszym gamingowym padole podobne pytanie zadali sobie jednak pracownicy studia Sandfall Interactive, bo czy J R P G musi mieć japoński paszport? Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy próbuje udowodnić, że Europa też potrafi w ten gatunek. Tylko czy francuska motyka jest wystarczająco ostra, by poskromić wiśniowe słońce? Sprawdźmy to. Na mieszkańcach Lumière ciąży śmiertelne piętno. Co roku tajemnicza malarka zapisuje liczbę. Wszystkie osoby w wieku przekraczającym sądny numer natychmiast umierają. Każda kolejna wartość jest mniejsza, a zagłada całej populacji staje się coraz bardziej realna, kiedy kolejne wyprawy mające zgładzić potwora i przywrócić normalne życie kończą na tarczy. W końcu nadchodzi czas kolejnej ekspedycji, oznaczoną tytułową trzydziestką trójką. Grupa śmiałków pod przewodnictwem Gustawa wyrusza, by przerwać śmiertelny cykl i uratować kolejne pokolenia. To właśnie jej losy stanowią trzon fabuły produkcji. Fabuły pełnej dramaturgii, silnych emocji, egzystencjalnych rozważań i szokujących zwrotów akcji. Już na starcie jesteśmy świadkami prawdziwego trzęsienia ziemi, a później, jak to bywało w filmach pewnego legendarnego reżysera, akcja tylko się rozkręca. Zanurzyć się w opowieści pomagają świetnie napisane postacie. Każdy bohater ma swój charakter, troski i wartości, niejednokrotnie podkopane przez rzeczywistość ochoczo siejącą wątpliwości co do sensu poświęcenia wszystkiego w imię akcji naznaczonej widmem klęski.
But we continue.
Aktorzy głosowi świetnie przekazują emocje towarzyszące bohaterom, a samych dialogów nasyconą iskrą francuskiego teatru słucha się z przyjemnością. Mimo że ich tematyka często nie jest bajkowa, choć lżejszych w odbiorze sytuacji również nie brakuje. W końcu nie da się cały czas funkcjonować w napięciu.
See that human? Noko's a bit dramatic, but if you're nice, Noko will trade you lots of useful items for chroma.
Zarówno ważne dla historii, jak i trzecioplanowe byty zamieszkujące odwiedzane terytoria potrafią intrygować swoim fantazyjnym wyglądem i osobowością. I nawet jeśli mamy problem z językami obcymi, możemy swobodnie zanurzyć się w tajemnicach świata przedstawionego dzięki polskim napisom.
A ten świat potrafi zachwycić. Twórcy zaserwowali nam klimat mrocznego fantasy wymieszany z elementami Belle Époque. Otrzymujemy dużą mapę tak zwanego kontynentu. Chodzimy po niej niczym po wielkiej planszy, zmierzając ku punktom prowadzącym do mniejszych lokacji wykonanych w korytarzowym stylu, oferujących niewielkie alternatywne ścieżki z poukrywanymi rozmaitościami. Każda kraina posiada unikalny styl zapewniający odmienne doznania estetyczne, od radosnego słońca i natury przez intrygujące realia podwodne po pejzaże pokryte mrokiem i pożogą. A wszystko to wzbogacone jest wyjątkową fauną i florą. Jeśli lubicie podziwiać wirtualne piękno, wasze sesje z tym tytułem mogą się znacznie przedłużyć. Niestety utknąć przed ekranem da się także przez projekty krain, mogące co najmniej zdezorientować. W skrajnych przypadkach możemy spędzić dłuższą chwilę na poszukiwaniu odpowiedniej ścieżki. Graficznie nie tylko świat potrafi zachwycić, bohaterowie również wyglądają fenomenalnie, szczególnie podczas przerywników filmowych.
They sound like kids.
We must be getting close to the village.
Sama podróż jest prosta i nie wymaga zręczności. Rzadko występują drobne, głównie opcjonalne sekwencje platformowe. Brak tu jednak obrażeń od upadku, a gdybyśmy nawet chcieli poeksperymentować i rzucić się w przepaść, zostaniemy zablokowani przez niewidzialne ściany utrzymujące członków ekspedycji w grywalnym obszarze. Krzywdę mogą zrobić nam za to wrogowie. Patrolujących otoczenie niemilców możemy zaatakować lub spróbować przemknąć obok. Klasyka gatunku. Podczas wyprawy spotkamy handlarzy kuszących nas swoimi towarami, takimi jak materiały, broń czy elementy garderoby dla naszych podopiecznych, ozdabiające ich oblicza również podczas cutscenek. Dobra nabędziemy za zdobyte w starciach łupy lub zebraną w trakcie podróży chromę. Na przebywanych szlakach czekają flagi ekspedycji. Przy nich drużyna odzyska pełnię zdrowia i uzupełni zapasy eliksirów kosztem powrotu do życia pokonanych przeciwników. Przy chorągwiach rozwiniemy także postacie oraz skorzystamy z szybkiej podróży między odwiedzonymi punktami. Sztandary poprzednich ekip są także stałym elementem obozów, możliwych do rozbicia w dowolnym momencie podróży po głównej mapie. Przy ognisku porozmawiamy z towarzyszami, ulepszymy oręże albo posłuchamy utworów zapisanych na odkrywanych w trakcie przygody płytach gramofonowych. Warstwa audio całego tytułu stoi na topowym poziomie. Efekty dźwiękowe umiejętnie budują klimat i wzmacniają towarzyszące wizualia. Muzyka znakomicie komponuje się z oglądanymi wydarzeniami i odwiedzanymi krainami, ale potrafi też zaskoczyć niespodziewanym rytmem. Ode mnie złota nutka.
Jeśli chodzi o znajdźki, obok muzycznych krążków klimatycznym pomysłem są dzienniki poległych wypraw, pozwalające poznać jeszcze więcej tajemnic uniwersum. Wszystkie odnalezione zapiski są gotowe do swobodnego studiowania.
So much for Gerald's vaunted reinforced front plates.
Standardowo dla gatunku nie brakuje też porozrzucanych tu i ówdzie przydatnych zasobów. Część z nich znajduje się w malowanych klatkach. Aby je otworzyć, konieczne jest namierzenie i zestrzelenie zamków przy pomocy swobodnego celowania. Czas przejść do dań głównych. Pierwszy przystanek – rozwój i personalizacja postaci. Po udanych potyczkach członkowie ekipy otrzymują punkty doświadczenia potrzebne do levelowania. Każdy poziom zapewnia punkt umiejętności, za nie możemy nabywać kolejne skille z indywidualnego dla każdej osoby drzewka oraz oczka atrybutów poprawiających statystyki w jednym z pięciu obszarów: witalności, siły, zwinności, obrony i szczęścia. Jakość umiejętności jest ściśle powiązana z bronią oraz pikto, kamieniami zapewniającymi ich posiadaczom korzyści. Wyróżnione przez konkretny model oręża statystyki podnoszą moc ataku. Z kolei pikto oferują premie do atrybutów oraz dodatkowe profity powiązane z konkretnymi akcjami na polu bitwy, jak większa szansa na trafienie krytyczne czy odnowienie części zdrowia po ataku podstawowym. Pole do popisu dodatkowo zwiększa energia zwana luminami. Każdy z bohaterów może być wyposażony w trzy pikto. Po czterech wygranych walkach moc używanej runy zostanie opanowana. Wówczas stanie się dostępna do użytku nawet wtedy, kiedy kamień nie jest przypisany do postaci, jeśli tylko postać dysponuje wymaganą liczbą punktów, różną dla każdego z bonusów. W dodatku opanowane pikto nie mają limitu użytkowników, wobec czego cała drużyna może być wyposażona w te same efekty, jednocześnie dodając do puli do trzech własnych artefaktów bez kosztów energetycznych i współdzielenia z innymi. Zasoby tej mocy zwiększają się wraz z osiąganiem kolejnych poziomów doświadczenia lub wykorzystaniu kolorów luminy. Biorąc pod uwagę, że zarówno liczba oczek, jak i wykorzystywanych profitów jest nieograniczona, jesteśmy w stanie stworzyć potężną machinę zniszczenia. Levelowanie drużyny zwiększa także limit możliwych do wykorzystania flaszeczek z barwnikami służących do regeneracji zdrowia, doładowania punktów akcji lub wskrzeszania poległych podczas bitwy oraz eliksirów chromy przywracających pełne zdrowie naszemu składowi. Bardzo podoba mi się, że o kondycji protagonistów dobitnie mówi stan ich twarzy i ciał, wyniszczonych na skraju wyczerpania i nieskazitelnych u szczytu witalności. Ale co jeśli w pewnym momencie uznamy, że obrany kierunek rozwoju nam nie odpowiada?
Wówczas możemy wykorzystać przemalowanie resetujące cały postęp, co otwiera sposobność naszkicowania zupełnie nowego buildu. Tylko nawet najlepsze dodatki nie pomogą, kiedy podstawa wypada blado niczym ściana. Ale to nie jest problem Ekspedycji trzydziestej trzeciej. I powiem wam, że mimo tak wysokiego poziomu audiowizualiów i narracji, to właśnie walka kupiła mnie najbardziej. Teoria jest banalna. Starcia prowadzone są w systemie turowym z widoczną w rogu ekranu kolejką ruchów. Możemy atakować normalnie, wykorzystywać umiejętności kosztujące określoną liczbę punktów akcji oraz korzystać z barwników. Uczestnicy bitwy są wyposażeni w maksymalnie sześć skilli możliwych do rotowania poza areną walki. Bardzo istotną rolę taktyczną pełnią żywioły przypisane do broni i umiejętności. Wszystkie rodzaje przeciwników wykazują podatność i odporność na konkretną aurę, a w skrajnych przypadkach potrafią zamienić obrażenia na leczenie. Dodatkowo każdy kontrolowany przez nas wojownik prezentuje niepowtarzalny system walki oferujący unikatowe mechaniki. Ustalenie odpowiedniej taktyki to klucz do zwycięstwa. Triumfy wzbogacają konto ekspedytorów o łupy, a od czasu do czasu w ich ręce wpadną przydatne zasoby oraz nowe oręże. Idźmy dalej. Co powiecie na celowanie? Kiedy pałeczka znajduje się po naszej stronie, jesteśmy w stanie swobodnie namierzać i ostrzeliwać wrogów, zużywając przy tym jeden punkt akcji na posłany pocisk. Manewr ten pomaga naruszyć słabe punkty oponentów i stanowi skuteczny sposób ataku na ich latające odmiany. Co ważne, ogień dystansowy nie kończy tury. Tworzy to jeszcze więcej możliwych kombinacji. Zabawę urozmaicają także sekwencje Quick Time Event towarzyszące korzystaniu ze skilli. Od naszego refleksu zależą moc i skuteczność zagrania. Rozwiązanie wypada specyficznie, bowiem zawsze należy wcisnąć ten sam przycisk, czyli A na padzie od Xboxa lub krzyżyk na DualSense. Trudno powiedzieć, czy to celowe działanie, ale bez wątpienia znacznie ułatwia wyzwanie. Cały ten proces da się zautomatyzować dzięki stosownej opcji w menu ułatwień dostępu, oferującym także zmienialny w każdej chwili poziom trudności, tryb ślepoty barw czy modyfikatory ruchu kamery. Wyborowi między trzymaniem a pojedynczym wciśnięciem podlegają tryby sprintu i celowania. Szkoda, że nie dodano wsparcia do orientacji w terenie.
Nie istnieje też pomoc do prawdziwego creme de la creme, soli całej produkcji, czyli uników i parowania. Dość powiedzieć, że negatywne skutki każdego ataku nieprzyjaciela da się w pełni zneutralizować, czy to wykonując unik, czy parując cios. Druga opcja jest trudniejsza, ale warta praktyki, bowiem perfekcyjnie wykonany blok nie tylko neutralizuje wysiłki oponenta, ale także naraża go na potężną kontrę. Zdarzają się też sytuacje, kiedy musimy bronić się wielokrotnie lub przy użyciu konkretnej techniki, na przykład skacząc. A każdy typ przeciwnika niesie ze sobą konieczność nauczenia się jego ruchów, czujności na ewentualne kontry i poparcia tego odpowiednim timingiem. Uwierzcie mi, to jest naprawdę trudne, ale potrafi być szalenie satysfakcjonujące. Dyskusji nie podlega również potęga tej mechaniki. Przecież w teorii bohater o niewielkich umiejętnościach może pokonać najpotężniejsze kreatury, trzeba tylko uniknąć wszystkich ich ruchów ofensywnych. Ale już całkowicie poważnie, skuteczna obrona jest niezbędna w konfrontacjach z bossami lub potężniejszymi stworzeniami pokroju mimów. Tak, dobrze słyszycie. Te sukinsyny czyhają na nas w zakamarkach różnych krain, gotowi sprać wszystkim mordy na kwaśne jabłko. Potyczki z tymi wątpliwej jakości artystami są opcjonalne, a sukces w takowych zapewnia stosowną nagrodę. W temacie walki pozytywne wrażenie zrobiła na mnie jeszcze jedna rzecz. Uwaga, potencjalny drobny spoiler. Na polu bitwy może znaleźć się maksymalnie trójka podróżników, ale jeśli cała nasza drużyna liczy więcej osób, a podstawowy tercet polegnie, do akcji wkroczy linia rezerwowa, o ile się na to zdecydujemy. Bardzo przydatna mechanika. Koniec spoilera. Jedna rada ode mnie, wykorzystujcie każdą okazję do bitki. Wyzwanie rośnie naprawdę szybko i nawet biorąc pod uwagę zbawienne uniki, konfrontację z mocarnym niemilcem jesteśmy w stanie zawalić jednym błędem, jeśli wojownicy nie są odpowiednio przygotowani. Rozwój to podstawa. W nietypowy sposób rozwiązano też kwestię zapisu. Istnieje tylko jedno miejsce na save'a. Gra wykonuje autozapis po każdym istotniejszym wydarzeniu, jak walka, zebranie przedmiotu, interakcja z flagą i tak dalej. Stany gry są gromadzone w ograniczonej liczbie i możliwe do wczytania w dowolnym momencie, w razie potrzeby cofnięcia się o kilka sytuacji. Bez wątpienia interesujący koncept, ale dodatkowe sloty z pewnością by nie zaszkodziły. Technicznie tytuł radzi sobie dobrze. Grając na maksymalnych ustawieniach z D L S S w trybie jakości, w większości działała płynnie, choć w bardzo wymagających miejscach F P S-y potrafią polecieć w dół.
Nie doświadczyłem nagłego zacinania czy błędów ponad bardzo okazyjnymi, drobnymi glitchami wizualnymi. Klipy z początku rozgrywki mogą nie odpowiadać pierwszej części tego zdania, gdyż po automatycznym skanie tytuł ustawił skalowanie rozdzielczości na sto procent, co było zbyt dużym wyzwaniem nawet dla mobilnego R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt. Problem ze stabilnością nie dotyczył scenek przerywnikowych zablokowanych na filmowych trzydziestu klatkach. I wiecie co? Wszystko, o czym tu usłyszeliście, to wyłącznie najważniejsze elementy tej układanki. Mechanik wpływających na walkę, rozwój czy przemieszczanie się jest znacznie więcej. Każda z nich jest ściśle powiązana z elementami fabularnymi i istotnie rozbudowują rozgrywkę. Takie regularne bodźce redukują uczucie monotonii i jeszcze bardziej zachęcają, by pozostać w tym okropnym, cudownym świecie. Zdradzenie wszystkich tajemnic w przypadku pozycji tak mocno opartej o fabułę byłoby co najmniej nierozsądne. Tego trzeba po prostu doświadczyć samemu. Nawiązując do powszechnej dla tytułu terminologii malarskiej, Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to prawdziwe dzieło sztuki, nasycone pięknem i brutalnością całej palety barw. Francuzi namalowali obraz z klasą, angażująco wypełniający przestrzeń płótna, idealnie wpisujący się w azjatyckie ramy wzbogacone autorskimi innowacjami. Udowodnili także, że wśród gatunku pełnego gargantuicznych, przepastnych pozycji swoje miejsce mają także malunki o bardziej kameralnej powierzchni. W końcu nie każde arcydzieło musi być bitwą pod Grunwaldem.
For those who come after.